Odpoczynek po meczu z Niemcami. Relaks piłkarzy, sztab myśli o Ukrainie. Goleada w Nicei, Hiszpanie w drugiej rundzie, Turcy z drugą porażką. Anita Włodarczyk w świetnej formie, najlepszy rzut w sezonie na memoriale Kusocińskiego. Dobry wieczór, Piotr Sobczyński, Wiadomości sportowe. Po meczu z mistrzem świata trzeba dobrze odpocząć. Trener Adam Nawałka dał piłkarzom wolne. Jak wykorzystali dzień bez treningu? Prosto z La Boule opowie Jacek Kurowski.
O, piłkarze wybrali się dzisiaj na wycieczkę krajoznawczą. To było bardzo potrzebne, bo przy tak długim turnieju dobranie odpowiednich proporcji między ciężką pracą a relaksem jest niezwykle istotne. Poziom zmęczenia nasi zawodnicy mają badany na bieżąco i dzisiaj trenerzy uznali, że należy im się chwila oddechu.
W lewo.
Odpoczynek to ważna część każdego treningu i dlatego piłkarze nie wyszli dziś na boisko, ale zwiedzali okolice. Cel: regeneracja przed ostatnim meczem w grupie.
Odpowiednia doza wypoczynku, regeneracji, tak jak na przykład dzisiaj, daje nam tą możliwość, aby zawodników optymalnie przygotować i tak jak mecze pokazują, wchodzimy na coraz wyższe obroty.
Sztab na pełnych obrotach pracuje bez przerwy. Ukraina już we wtorek. Niewykluczone, że Adam Nawałka oszczędzi w spotkaniu na Stade Velodrome Kamila Grosickiego, Łukasza Piszczka i Krzysztofa Mączyńskiego, którzy mają na koncie żółte kartki, bo otrzymanie kolejnej eliminuje ich z gry w 1/8 finału.
Ja jestem gotowy do gry w meczu z Ukrainą, chcę grać, trener zadecyduje. Ja mówię, ja na takie rzeczy uważam, więc tutaj nie ma, wydaje mi się, obaw o mnie, żeby mógł tą żółtą kartkę otrzymać.
Ale czasem lepiej dmuchać na zimne. Oszczędzanie zawodników to jedno, z drugiej strony piłkarze bardzo chcą grać z Ukrainą, bardzo chcą też wygrać, bo cały czas myślą o tym, że mogą zająć pierwsze miejsce w naszej grupie.
Dziękujemy za relację. Więcej o kadrze w kronice Biało-Czerwoni zaraz po naszym serwisie. Rośnie grono uczestników 1/8 finału. Wczoraj wieczorem do Francuzów i Włochów dołączyli Hiszpanie. La Roja pokonała Turcję 3-0.
Swój pierwszy mecz turnieju z Czechami wygrali dzięki akcji starych mistrzów. Spotkanie z Turcją pokazało, że i przedstawiciele nowej fali w kadrze obrońców trofeum potrafią brać odpowiedzialność za wynik. Zaczęło się od gola Alvaro Moraty po podaniu Nolito. 3 minuty później skrzydłowy Celty Vigo trafił do bramki sam. Błąd po dograniu piłki przez Cesca Fabregasa popełnił Topal i było 2-0. Krótko po przerwie wszystko stało się jasne, choć gdyby bardziej uważny był sędzia liniowy, drugi gol Moraty nie zostałby uznany. Po podaniu Iniesty na spalonym był Jordi Alba. Dla kibiców z Hiszpanii nie było to już jednak ważne. Ich drużyna jako pierwsza w turnieju strzeliła 3 gole w jednym meczu.
Seguimos adelante.
Cieszę się, bo dawno nie byliśmy tak skuteczni. Musimy jednak pamiętać, że jeszcze niczego nie wygraliśmy. Najpierw awansujmy do finału.
Turcja rozbita. Triumfalny tytuł w marce opisuje nie tylko mecz, ale i nastroje nad Bosforem.
İspanya zaten güçlü bir takım.
Nie trzeba nikomu tłumaczyć, jak silna jest Hiszpania.
Bir daha söylememe gerek yok.
Przez pół godziny graliśmy dobrze. Gole traciliśmy głównie po indywidualnych błędach.
Hala turnuvanın en güçlü takımlarının en başında geliyor.
Hiszpanie dołączyli do grona drużyn, które już po dwóch spotkaniach zapewniły sobie awans do 1/8 finału. Blisko celu również Chorwaci.
Mistrzom Europy skuteczności pozazdrościli Belgowie. Tak jak Hiszpanie strzelili 3 gole, tyle że Irlandii. Mimo wcześniejszej porażki z Włochami, Belgia wciąż mierzy w awans.
Irlandia starała się odciąć od piłki drugą drużynę rankingu FIFA. Odciąć? Prawie dosłownie. Póki starczyło sił, miało to sens. Gdy tych zaczęło ubywać, Belgowie nie mieli litości. 48 minuta, Kevin De Bruyne do Romela Lukaku. 1-0. A wyściskanie się strzelca z trenerem nie było przypadkowe.
Par un entraîneur, je vais dire, on a donné confiance à quelqu'un.
Przed Euro zdobył dla nas 3 bramki. Gdy nie strzelił gola Włochom, spadła na niego fala krytyki.
Il lui donner confiance. Je pense que ces derniers matchs, il a marqué 4 buts en 4.
Chciałem okazać mu wsparcie.
Warto ufać. Lukaku miał jeszcze swoje 5 minut w tym meczu. Na chwilę napastnika Belgii przyćmił Axel Witsel. Po godzinie gry było 2-0, a Irlandia wciąż pozostawała bez celnego strzału w meczu. Wyspiarze tylko biegali. Zrobili więcej kilometrów od Belgii, ale sprint meczu i przy okazji slalom wokół arbitra liniowego należał do Edena Hazarda. Romelu Lukaku wiedział już, co zrobić z piłką. 3-0. Tak wysoko na mistrzowskim turnieju Belgowie nie wygrali od 46 lat.
Kluczowa była pierwsza bramka. Chcieliśmy gonić wynik, ale zaczęliśmy popełniać mnóstwo błędów. Taki zespół jak Belgia zawsze to wykorzysta.
Belgowie sprawę awansu do 1/8 finału mają w swoich rękach. Jeżeli nie chcą oglądać się na innych, muszą wygrać ze Szwecją.
Drugą kolejkę kończą zespoły grupy F. Islandia zremisowała z Węgrami 1-1. Pod koniec pierwszej połowy sędzia podyktował rzut karny dla Islandii za faul Kadara na Gunnarssonie. Sigurdsson strzelił celnie. Węgrzy atakowali przez całą drugą połowę i w 88 minucie zmusili Islandczyków do gola samobójczego. Wieczorem drugi mecz tej grupy Portugalia gra z Austrią.